Dzień dobry kochani, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek i zapraszam na gimnastykę poniedziałkową. Zaczynamy od kijka. No to kijek. I teraz kochani, wiem, że są problemy, macie problemy, posłuchajcie, kto ich nie ma. <laughs> Chodzi mi o to z ćwiczeniem z kijkiem. No to żeby zacząć ćwiczenia z kijkiem, trzeba zacząć robić kółka. No to może zaczniemy od robienia kółek rękami, bo o to chodzi, gdy się zaczynamy troszeczkę garbić, to chodzi o to, żeby te nasze łopatki tu zaczęły pracować i zaczęły się zbliżać do siebie. Czyli jedziemy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Cieszę się, <laughs> że się podobało moje disco. Tak, kochani, to jest super sprawa. Może rzeczywiście, Marcinie, masz rację tutaj. Może co sobota, ale to zobaczymy, jak tam nam to wyjdzie. Bo to też taka muza, kochani. No też wiecie, jak to jest. Musi podpasować. Dobra. Także chwilę. Jeszcze muszę mieć natchnienie, bo to, kochani, <laughs> wszystko jest piękne. <laughs> Ale natchnienie też jest ważne, <laughs> żeby mieć chęć, nie? Bo na dyskotekę to trzeba mieć chęć, żeby pójść i żeby zatańczyć. Okej, dobra. Kochani, bierzemy kijek z przodu do tyłu. Raz, dwa. Jak to wygląda z tyłu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeżeli możemy tyle, to tyle, kochani, bo o to chodzi w gimnastyce. Zobaczcie, jak dotąd, to dotąd. A to ciach, ciach. Tu się nic nie zrobi. Tylko spokojnie, spokojnie, żeby nie przeginać, no bo są różne blokady w naszych ciałach. Czy tego chcemy, czy nie chcemy, jeżeli już je mamy, no to przyjmujemy je z dobrodziejstwem inwentarza. Mamy. <laughs> A teraz robimy wszystko, żeby ich nie mieć. Także kochani, czasem mamy problem z akceptacją siebie, swojego ciała, swoich jakichś takich nawyków żywieniowych, bo chcemy tak, będziemy, będziemy tego jeść, a nam to smakuje. No to teraz trzeba poczytać. A może, kochani, polecę wam dietę doktora Kwaśniewskiego, ten optymalną, tak, żywienie optymalne, nie? No, zobaczcie. Jest taki kanał pan Sławomir, Sławomir Piwowarczyk i on o tym mówi. No, mówi. I nauczył się, bo tabela jest, nauczył się liczyć, ile je białka i mówi na przykład jakiś tam schabowy to sto gram, no to jest piętnaście gram białka, a ileś tam białka trzeba zjeść, a ileś je jajek, a jedno jajko to tyle. Kiedyś siedział z tabelą i liczył, a teraz już się tego nauczył i na śniadanie je na przykład trzy jajka jako trzy żółtka i trzy białka i do tego dwie łyżki masła. No, a później pije kawę czarną, a później pije kawę z trzydziestoprocentową śmietanką, kochani. Także nie trzeba pana doktora Kwaśniewskiego, z całym szacunkiem oczywiście do pana doktora, I jego syn Tomasz też kontynuuje to dzieło. Aha. Ale chodzi o to, że ja też bardzo lubię pić kawę ze śmietanką. Ja w ogóle lubię z tłuszczem. No bo to jest temat tłuszczu. Teraz jest pytanie, czy lubimy tłuszcz? Ale pytanie, ile jemy tego tłuszczu, w czym jest ten tłuszcz, a kwestia węglowodanów, a kwestia cukrów. Tak, temat jest bardzo szeroki. Jeżeli człowiek, nie wiem, lubi tłuszcz, to może niech zacznie się interesować żywieniem optymalnym. Tam, gdzie tłuszcz jedzą, bo to, jak wiecie, kochani, przez tyle lat to się wiele zmieniło. Kochani, nie wiem, czy widzicie, ale u nas, u mnie to już padało. Od rana dzisiaj, już wam pokażę tu chmury. Aha, jakie chmury, tak. Jeszcze teraz zapowiadają dalej deszczyk. Także, czy jest, no, jeszcze chodniki mokre. Także padało, padało. Jak byłam w pracy, jak przyszłam z pracy. Także jest dobrze. W końcu dzisiaj, dziewiątego września, <laughs> spadł deszcz po długim czasie pięknego lata. Upalnego. No jeszcze wczoraj było trzydzieści stopni, nie? Okej, dobra, kochani. Wystarczy tego machania tym kijkiem. Ja go tutaj odstawię. Okej, dobrze. Troszeczkę ramionka się rozrysowali, to teraz tak. Stajemy, nie wiem, tak jak wam pasuje, na przykład może macie jakieś lustro, czy gdzieś w jakimś pięknym meblu jest odbicie nasze, no to machamy. O, nóżkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I to też, jak wam mówiłam, można tak, no od tego zaczynamy, ile, ile dostaniemy. A później, jak już mięsień sobie rozciągniemy, <laughs> jedziemy dalej. Czyli dzisiaj w poniedziałek nie marudzimy, ćwiczymy. Wczoraj była niedziela, wypoczynek od wszystkiego, od ćwiczeń też. Bożenko, dzień dobry. Jadziu, dzień dobry. Ulusia, dzień dobry. Elżbietka, dzień dobry. Jolanto, witam. Okej, kochani, no to teraz na boczki. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Mariola, dzień dobry. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Sylwusia, dzień dobry. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. I tutaj pozwólcie, że dla Sylwusi z dniu urodzin zaintonuję. Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc, słoneczka wesołego, snów pięknych, co noc kochana, życzę ci zdrówka, miłości, radości i furkę kasiorki. Dobrze. Urodzinowe życzenia.
Okej, dobra. Rozluźniamy jeszcze ramionka, rozluźniamy. Teraz jeszcze wprowadzimy trochę główkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. jeden, dwa, trzy, główka chodź, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięć. pięć. No to teraz lecimy, kochani, tak. Wrzosy, no was, przeproszę was wrzosy, przestawię was i lecimy, kochani. I raz, i dwa, trzy, i cztery, i pięć, i sześć. Jeżeli potrzebujesz przytrzymania się, to można zawsze się przytrzymać. I osiem, i dziewięć, i dziesięć, i jedenaście, i dwanaście, i trzynaście, i czternaście, i piętnaście, i szesnaście. Terenie z Monisią pozdrawiam. I terenie w okolic Krapkowic, z okolicy Krapkowic też pozdrawiam. I tereniu ta chmura idzie do ciebie. <laughs> Raz. I liczymy od nowa. Jak to było? Jeden, dwa i połowa i liczymy od nowa. Okej, dobra. Teraz druga nóżka. No, kostka, płytki już są zimne, ale jeszcze nie lodowate. Bo później jak będzie tak trochę chłodno, to będą te płytki lodowate. Te na podłodze tu, oj, na balkonie. I hop, i siup, i hop, i siup. I jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I jeszcze pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, kochani. I jedziemy z przysiadami. A to sobie podłożę ten mój ulubiony dywanik okrąglutki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I teraz luzujemy nogi, luzujemy ręce, otrząsamy na koniec całym ciałem. I tym, kochani, optymistycznym akcentem dzisiaj w żołnierskim tempie, rytmie, tak po żołniersku pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Ciao Mariola, ciao wszyscy. Do jutra. Tschüss. Pa. A teraz, kochani, już z domu, leżanko i rowerek. O, na kanapie, aby nam było dobrze i lecimy. I szybciutko. Szybciutko jedziemy dzisiaj do Warszawy. O, i szybciutko. <laughs> Tak, dzisiaj jest, mamy to tak z przytupem z poniedziałku. No, mamy siłę, wypoczęliśmy. No bo myślałam, że jak to by tak nie przejechać się rowerkiem, nie poleżeć na plecach. No musimy, musimy. <laughs> Okej? I jeszcze co? I kochani, robimy takie przegięcie. Siadamy właśnie na kanapie i takie o, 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 jak dobrze, o, jak mi dobrze na kręgosłup. Przegięcie. O, przegięcie. I do jutra. <laughs>